Siemano, witam Was na pełnoprawnej pierwszej rundzie Ligi Drift Open w Kietrzu. Ja już jestem po pierwszym briefingu, gdzie sędziowie przedstawili nam tor, jak wygląda. Jest troszkę zmian, troszkę nowości, więc o 14 startujemy na pierwsze testy, a Was zapraszam bardzo serdecznie do oglądania.
I w tym momencie jestem też ja, czyli Damian Dziuba, niegdyś zawodnik, a tym razem komentator Ligi Drift Open, który całym sercem wspiera Dawida Tura, więc patrzcie, obserwujcie jego social media, bo myślę, że ten gość zamiesza w tej stawce. Słuchajcie mnie, oglądajcie jego i kibicujcie nam i zostawcie subskrypcję.
Słyszałem, że tutaj jakieś komplikacje coś były przed wyjazdem. Co tam się stało?
Były. Pękła obudowa w dyfrze z tyłu.
Znaczy sprzedałem
Opadł dyfer i zmieliło przegub na wale.
Ale nie miał pełnej.
No i oczywiście części nie było, takich jak potrzeba.
A wiem, jakie są
Na już trzeba było kombinować coś, ale jest poskładane. Półtorej godzinki snu i jesteśmy.
Siema.
Siemanko.
Na swojej ziemi dzisiaj?
No jedziemy.
Jak się z tym czujesz, że jedziesz u siebie?
bardzo dobrze, Bardzo dobrze. Tor fajny, szeroko. Zrobili trochę lepiej, baloty odsunęli od linii. Także bardzo fajnie. No, czujemy się tutaj pewnie, bo u siebie, nie? Troszkę trema jest, ale przejdzie. Damy radę. Przygotujemy furę, treningi dzisiaj jedziemy. Tomek też dzisiaj jedzie, Tomek to jest gwiazda z Drift Masters i klei mi furę, no wiecie, trzeba się umieć w życiu ustawić, tak? <laughs> Nie każdy to ma, tak?
Czyżby to nie sławny blacha?
Człowieku, zakładam ci hobiega palestyńskiego firmy Szelest.
Siemano.
Siemanko, siemanko.
Ale jestem
Cześć.
Cześć, hej.
No, dzisiaj smalimy, nie?
Tak.
Ja spałem półtora godziny.
Ja wcale nie lepiej.
Rozdupczyliśmy...
A wujek musi.
Dyfer i wał. W środę wieczorem.
W środę wieczorem?
Tak. Wczoraj wał z Łodzi przyjechał.
Ale zrobiłeś?
No.
To dobrze.
Tato powiedział, pokaż jak idzie po strojeniu. No to pokazałem. Jak przepiąłem na dwa, to jak jebło, to cały dekiel z dyfra na drobny mak, nie? Krzysiek wczoraj o drugiej godzinie mówi, nie, ja nie wiem, czy to już trzeba iść spać, nie?
Czy jest sens w ogóle, nie?
To są zawodnicy, z którymi się
Dobrze, Krzysiu, to nie Toruń, co?
Tak. Tam zawsze pada i wieje.
Super wstęp do roleczki, że dzień dobry, zapraszamy na 78. rundę Drift Coś takiego.
Najlepsze media.
Dzień dobry, to ja
Dzień dobry.
Siemanko. Idziemy zobaczyć na tor, jak jeździ klasa Masters. Zobaczyć, jak ten nowy tor ułożony, jak oni to robią. Coś podpatrzeć, żeby na nasze treningi wszystko wiedzieć, a nie szukać zon. No i zobaczyć, jak kolegom idzie.
No, pozmieniały się z dwie, trzy zony, zostały delikatnie przesunięte. No i za chwilę mamy przyjazdy i zobaczymy, jak sobie poradzimy.
Na razie mamy opony nie typowo deszczowe, tylko miękką mieszankę, dosyć miękką. Zobaczymy, jak się będzie spisywać. Jak nie, to założymy typowo deszczówkę. Choć na to się zapowiada, jak na razie pogoda, że cały czas będzie padać, trzeba będzie założyć opony takie typowo deszczowe.
Don't give me this, don't give me lip. That's what you get when you act a fool. Just one of these days, you're gonna get paid. Better watch your back, it's gonna get personal.
Było bardzo dobrze, tylko takie mamy warunki pogodowe, że na trasie możesz sobie wybrać, co chcesz. Czy chcesz jechać na suchym, czy chcesz jechać na mokrym, czy chcesz jechać na lodowisku. I leciałem po tej części toru, gdzie nikt tam nie jeździł, przy samych bandach. No ale jak już tam wpadłem, no to już się nic nie dało zrobić już. Uderzyłem tyłem w ciągło przód i straciliśmy skręt. Stałem tutaj po pierwszym kółku i mówię tak o, może byśmy zderzaki pościągali.
Same się ściągły.
Dosłownie taka.
No k***a taka, bo mam ten sam skręt co ty, k***a. Tylko że ja jestem profesjonalistą i mam cały zapas.
Ja też mam, dzisiaj przyszedł do domu, jutro będzie, to ci oddam.
Uratowanie? No, kolega miał takie na samochodzie końcówki. Dobra, teraz proszę mnie nie nagrywać, bo muszę liczyć skręty, k***a.
Blachy macie do zbieżności? Czy na oko to ustawiasz? Okej.
Podsumowanie dzisiejszego dnia, mała kolizja, uderzenie w bandę, tam troszkę za głęboko, za mocno, za szybko, ale też zmienny grip. Po prostu wyrzuciło mnie na śliskim. Już niestety nie dało się tego uratować, ale nieduże straty, urwany wahacz, co się udało naprawić, mamy zapasowe, więc przystąpiliśmy dalej do treningów. Teraz już na samym końcu, na ostatnich dwóch przejazdach awaria włącznika prądu, ale to również naprawiliśmy i czekamy na jutrzejsze treningi. A teraz idziemy oglądać, jak inni uczestnicy jeżdżą. Siemano, witamy w kolejnym dniu kwalifikacji. My właśnie z Dominikiem idziemy na briefing, posłuchać, czy sędziowie coś pozmieniali, może z wczorajszych treningów, może zobaczyli, że gdzieś tam jest jakiś błąd na trasie. To wszystko zaraz nam powiedzą, jak tam sobie radziliśmy. No i po briefingu mało czasu, bo o 9:00 startujemy już z naszymi treningami dzisiejszymi, w których mamy 3 godziny. Jedziemy w klasie Masters i Pro razem i Pro M mają osobno trening, więc my zaczynamy o 9:00, więc zapraszam Was do oglądania. Jesteśmy właśnie po briefingu, przełożyli nam treningi, zmienili trochę, pierw jedzie klasa Masters, później jedzie klasa Pro, Pro AM i na samym końcu my, więc mamy dużo czasu, nie ma napięcia, bo tak to byśmy już praktycznie startowali, a tak to możemy na spokojnie zjeść sobie śniadanko. Na briefingu co? Zero zmian na trasie, to fajnie, jeździmy tak jak wczoraj. Ogólnie sędziowie mówili, że bardzo fajnie nam szło, że dlatego zostajemy wszystko tak jak wczoraj było. Tam delikatnie mieliśmy każdy zawodnik praktycznie na jednej przekładce problem, bo troszkę źle to robiliśmy. Za mocno stawaliśmy tam na gazie, na tej dużej patelni. A tak poza tym, no to wszystko fajnie. Tam podpowiedzieli jeszcze, że drugą patelnię już na końcu, tą powrotną, żeby tam równym kątem ustawić auto, bo niektórzy z zawodników mocno tam korektę robili przed tą wysepką.
No, a tak to wszystko git. Jemy śniadanko i szykujemy się do treningów. Właśnie zadzwoniło, że jedzonko gotowe. Krzysiu, sprawdź, czy się nie przypaliła. Cieplutka.
Złoto.
Widzicie, tak się na zawodach radzi, gdy nie ma piekarnika. O. Teraz można <laughs> jechać na trening.
Sobota, dzień kwalifikacji. To jest dobry moment, żebyście poznali całą ekipę Turek Drift Team.
My cały czas nagrywamy, jak my gdzieś chodzimy albo siedzimy. Musimy zmienić wam dla was perspektywę. Ale powiem tak, jesteśmy po sesji treningowej. Bardzo fajne parki poklejone, lidy, chase'y. Idziemy sobie teraz na briefing, już taki z losowaniem par na kwalifikacje. Z kim będę zdawał kwali. No i będziemy, posłuchamy, może sędziowie coś nam jeszcze powiedzą. Więc zobaczymy co i jak. Elo!
A few moments later.
Znowu stoję. Stoję z informacją. Jesteśmy po losowaniu. Została wylosowana nam para z Maćkiem Kominowskim. Rozmawiałem z Maćkiem. Dość wolniejszy po prostu zawodnik, więc musimy tak zrobić, żeby podejść ciśnieniem w dół, żeby złapać dużo trakcji, a lecieć drugim biegiem. Niestety pogoda zapowiada się chyba na deszczyk, więc to już jest w ogóle kaplica. No ale zobaczymy, jesteśmy dobrej myśli, że się dostaniemy.
I'ma kick back when you fake like that. Head out of the game, I don't play that fact. Once you let me go, no, you never come back. I'ma be the best that you never, never had.
Co proponujesz z oponami?
Nie wiem. Nie wiem. Głupia pogoda jest teraz. Przestało padać, nie wiadomo co robić.
Naprawdę troszkę różnica w mocach, no ale zobaczymy, jak macie całkiem
Zamknąłeś oponę.
Kurwa, oponę, jest! Pięknie. Mamy to.
Gdzie my taką kratkę dostaniemy?
Co?
Gdzie my taką kratkę dostaniemy?
Empower odpadł.
Empower odpadł.
No to chuj. To już jest na busie taka sama. Jest.
Zajebiście.
Ale już mówię, albo będzie 0 punktów, albo ładuję w krawężnik, ładuję w krawężnik.
A dostałeś 0?
Nie.
Nie?
Ale po krawężniku przeleciałem.
Widziałem.
Udało nam się zakwalifikować po parze z małą, delikatnie awarią. Kolegę obróciło, niestety już się nie dało wyratować. Uderzyłem mu w cały przód, ale na szczęście w aucie tylko nowiutka felga to oberwała i delikatnie laminat. A tak to nic się nie stało. Drugi przejazd, chłopaki, Krzychu zawiesił mi zderzak, ja byłem lidem. No już wiedziałem, że kolega wyzerował, no to już ani nie cisnąłem bardzo po bandach, jechałem spokojnie swoje, udało się przejechać, na końcówce tam delikatny najazd na krawężnik, żeby nie wyzerować po prostu. I jesteśmy, jutro w niedzielę walczymy w top 32. Trzymajcie się, do jutra, elo! Witamy. Jest problem kolejny. Znaczy taki problem to nie problem, bo nasz kolega Klaudiusz <laughs> wykręci się, wykręcimy z mojego i wsadzimy do twojego. <laughs> Nasz kolega Klaudiusz jest dobrze przygotowany, bo jest lokalny, więc zaraz nam drążeczek tutaj pożyczy, bo po tym strzale krawężnik mamy luz delikatny na drążku kierowniczym od magla. I trzeba to wymienić, żeby nie było takiej sytuacji, że klejąc pary nagle koło postanowi się skręcić w drugą stronę. Więc robimy to zapobiegawczo.
Jesteśmy po pierwszych czterech przejazdach, pięciu. Zmieniliśmy opony na jeszcze bardziej klejące. No jest przepotężnie szybki samochód, jest tak trakcyjne auto, że no nie wiemy, co teraz zrobić. Czy znowu wracać na tamte, ponieważ na chase'ie całą patelnię muszę hamować na lewej nodze, bo jestem za szybki do tych zawodników. Albo dobijemy zaraz ciśnienia. Chłopaki, 4 przejazdy, nie ma opon. Zadyma straszna. No i zobaczymy, dobierzemy to tak, żeby to troszkę zwolnić, bo trakcji jest od groma, naprawdę. Trasa już jest tak nagumowana, że trakcji jest bardzo dużo. No i nic, dalej trenujemy, jeszcze mamy godzinę, może z 5 przejazdów zrobimy i jedziemy dalej. Skrzynia się wysypała. <laughs> Trzeci bieg znowu padł, ale przejazdy już fajne, troszkę skorygowaliśmy to, co wcześniej mówiliśmy. Teraz autko fajnie wstaje na hamulcu, jak go dohamowuję, to tak się nie dusi. Więc dwa przejazdy zrobiłem bardzo fajne. I zmieniamy skrzynię, już topka walimy. Idziemy na losowanie, na briefing. Zobaczymy z kim, nie?
Drodzy Państwo, 78. runda Drift Open na Kombinacie Rolnym w Kietrzu. Moi drodzy, dzisiaj jest niedziela, czyli tak naprawdę finały.
Jesteśmy już po przejeździe przedstawiającym zawodników. Postrzelaliśmy trochę za LS-a. Fura już naprawiona. Krzychu wraz ze Spoterem uratowali sytuację. Walczyli no z ponad godzinkę, ponieważ skrzynia nie chciała zejść, a nowa nie chciała wejść. I jakiś tam problemik był. Ja w tym czasie byłem na briefingu, dowiadywałem się. No i co, zaczynamy finały. Na początku jedzie klasa Pro AM, a później my zaczynamy top 3-2.
Pierwszą parę jadę, tak jak już mówiłem na Instagramie. Jak nie byliście, to zapraszam na naszego Instagrama, tam zawsze dostaniecie szybciej informacje. Pierwszą parę jadę z dość mocnym zawodnikiem. Jedzie Nissanem S15. Fajny, szybki, to mnie cieszy, że nie będzie trzeba hamować i bać się o to, żeby utrzymać się w tym poślizgu, tylko będzie raczej trzeba ciąć, choć moje auto, tak jak wam mówiłem wcześniej na tym setupie, jest jedno z szybszych tutaj. No więc zobaczymy, no. Walczymy do samego końca. Mam nadzieję, że fajne pary damy i że przejdziemy do top 16.
Run when you hear that. Better run when you hear that.
Przejazd w przypadku pełnej przystani, być może parę przykładek tego.
Run when you hear that.
Z sporą ilością akcji. To nie taka akcja, jaką będziemy chcieli. Chciałbym tutaj wspomnieć dla wszystkich, którzy stoją blisko.
Czas start!
Będzie czy wyżej? Dobra, git.
Nakręcaj nakrętkę od góry.
Dobra, jest.
Przyłapaliście?
Tak.
No to bierz przyczepkę.
Akumulator wypadł.
Potrzebujemy na razie, potrzebujemy, nie tą stroną.
Koniec!
Koniec. Super.
K***a!
Akumulator wyrwany.
No tak.
A dobra, tam jest ósemka.
No wyrwało tą klemę, no to...
Że informuję o 10 minutach, że się skończyły te.
Mówię moim autem, ale...
Walczyliśmy grubo, niestety za mocno. Nie wiem, co się stało, po prostu opona nie skleiła tak, jak było to dotychczas i po prostu wyrzuciło mnie, uderzyłem w bandę, odbiłem się, kolega uderzył mnie w dupę, jak z procy uderzyłem w siano przodem, więc mamy auto rozbite z dwie strony, z tyłu i przód. Niestety wzięliśmy 10 minut, powiedzieli nam, że mamy dogrywkę, bo on wcześniej wyzerował na wcześniejszym przejeździe. Mamy dogrywkę i 10 minut na naprawę. Krzychu z całym teamem zmienili wahacz z końcówkami, bo niestety koło się urwało, wahacze się pogięły. Zmieniły w 10 minut, ale niestety znowu od uderzenia padł nam hebel, więc wyrobiliśmy się w czasie, no ale auto nie odpaliło i odpadamy w top 32. Jak na pierwszą rundę, to co powiem, fajnie. Naprawdę szybki był zawodnik, szedł. Też zobaczyłem, że wyzerował, więc nie chciałem go aż tak bardzo gonić. Fajna przygoda, widzimy się w Toruniu. Z tego miejsca zapraszam Was do subskrypcji tego kanału, zostawienia lajka, komentarza, podziękowania jak zawsze dla moich wszystkich partnerów. I co, widzimy się w kolejnym materiale. Trzymajcie się, pozdrawiam, yo!